Swizzy na bicie, ziomal.
Halo? Ej. Ej. Raz. Ej. Halo, halo, spękalia, nie Praga folia. Jadę do Żyda, bo mi tryka Motorola. Szlaf jak ham, brudny jak sama ebola. Ola Boga, ale to nie katastrofa. Dawaj na miasto, tam dopiero jest sopa. Idę na miasto, a ty czuwaj adwokat. Cała twoja grupa to zwykła pompka barowa. Jak afera to nie kurwa koperkowa.
Jak afera to nie kurwa koperkowa. Walę go w pyski, to jest moja metoda. Palę hashish, spokojniejsza moja głowa. Ona wali po rogach, to ją zapraszam na loda. Dzwoni Motorola. Dzwoni Motorola. Dzwoni Motorola. Dzwoni Motorola.
Zanim poznałem wartość pieniędzy, wiedziałem, że Ziko waży pięć gram, że piko to nie ściera i najlepiej to z daleka. Z każdym frajerem jechać litości tu nie ma, jak zjebał na mułkę kurwisko swojego człowieka. Każdy mój człowiek to ham, wykładam fiuta na P R, to gdzie sztuka to nie gram, jest a za worek płacisz trzysta. Ja piję tylko przy swoich, bo z dachu mi papę zrywa, coś pytają, chcą wywiady, odpulony każdy pisma. Moi ludzie to jest king size, twoi ludzie cipa się mijamy, to się nie dziw, że nie jest podana wita. W chuju mam co tam się klika, która teraz modna klika, nie jadłem owocy morza, szamana mieszana pita.
Jak afera to nie kurwa koperkowa. Walę go w pyski, to jest moja metoda. Palę hashish, spokojniejsza moja głowa. Ona wali po rogach, to ją zapraszam na loda. Dzwoni Motorola. Dzwoni Motorola. Dzwoni Motorola. Dzwoni Motorola.
Mojej Barbie opowiadaj bajki, co byś ty nie zrobił. Tak niby cię kocha, ziomkowi lubi oblodzić. W dyskusji tematyka taka, że jesteś za młody. Poczekaj lepiej z boku, nie zna żadnego cheat code'u. Dolewam wódki do drinka. Tego samego dnia na siłce przy lustrze napinka. Tego samego dnia piździe pociekła farba z gwinta. On się avec Marocain, Irakien, Polak i Bilka.
Oni ura, bura, wyzwania bratucha. Ja ni pani Maju, ty weź mi ktoś to tłumacz. Ona w hula, kula, wyrwała bankruta. Cało prany, cały wloka, fura chałupa w długach.
Jak afera to nie kurwa koperkowa. Walę go w pyski, to jest moja metoda. Palę hashish, spokojniejsza moja głowa. Ona wali po rogach, to ją zapraszam na loda. Dzwoni Motorola. Dzwoni Motorola. Dzwoni Motorola. Dzwoni Motorola.